Cześć, witajcie, jestem Chudy, a to jest taki krótki filmik informacyjny, ponieważ udało mi się odzyskać save. Jak widzicie, jest tutaj kariera Roberta Stevensa. Oczywiście zorientowałem się dopiero teraz, że jest błąd, nie napisałem Robert, tylko Robert. No i jest tutaj moja prywatna kariera, kariera y, zawodnika kar i kariera menadżera, czyli już od jutra wracamy do nagrywania y, normalnie tych serii. Ale jutro jeszcze pojawi się Ultimate Team, który nagrałem dzisiaj, jeszcze nie wrzuciłem. No i też się pojawi... Co się pojawi? A, jutro możliwe, że się pojawi kariera menadżera albo w czwartek. Tak, dzisiaj jest wtorek, jutro środa, a pojutrze czwartek. No tak, jutro sobie nagram na pewno karierę menadżera i może karierę zawodnika i może od razu karierę bramkarza i będę to wrzucał w trzy dni po kolei. No i to było na tyle, taka mała informacja jest, taka szczęśliwa informacja, dobra informacja, bo rano była zła informacja, że po prostu straciłem te save'y, ale na szczęście udało mi się odzyskać, nie było to aż takie trudne, więc no, od jutra wracam do normalnego nagrywania tych serii. No to pozdrawiam, do zobaczenia w karierze menadżera, cześć.